Płatki ciężkie.
Ha?
Powiedziałam płatki ciężkie.
O! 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 O co tu chodzi? Co te płatki takie ciężkie? Muszą mieć bardzo dużo żelaza. O! O! Co za życie.
Ciężki.
O! O!
Ciężka.
Co tu się dzieje?
Tu, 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 tu. O!
Ciężka.
Mm. O! Ale jak to? Ja cię kręcę. Mamo, czy aby na pewno muszę dzisiaj myć zęby?
Tak.
W takim razie...
Córciu, co zrobiłaś z zaproszeniem na urodziny? Zapisali tam adres.
Zium.
O, tutaj jest. Wystarczy się po nie schylić.
Ciężkie.
Że co? Nie mogę podnieść. No cóż, zapiszę sobie ten adres na łapie.
Ciężki.
Flamaster też jest ciężki. No dobrze. Ulica Leśna 26.
No co ty, Bungie? Podnosiłeś kiedyś takie łyżki?
A co tu się dzieje?
Gucio, jedz podłogowe płatki.
Okej. Niech ten poranek nigdy się nie kończy.
W tym domu dzieje się coś dziwacznego.
No co ty nie powiesz?
Ciężka.
O! U!
A, to bingo! Ona ma piórko różdżkę!
Brać ją!
A ja?
Ona to robi, żebyśmy nie pojechały na przyjęcie łatki.
<laughs> Ciężka.
Uwaga!
O, nie sądziłem, że tak marnie skończę.
Musimy coś zrobić!
Ty i ja bierzemy prezent i biegniemy do samochodu.
Tak, a ten pod miotłą odwróci uwagę bingo.
Dobry plan!
No już, już, już.
O, nie oglądaj się!
Blokada, nie przejdziesz! Uff. Bułka z masłem.
Ja ciężka.
Szybko, mamo!
Szybciej się nie da!
Ciężkie.
O nie!
Po chodniku idę.
Tato Lakiego! Trzeba powstrzymać bingo!
W pożądalu! O,
Ciężki kapelusz.
kapelusz mi ciąży!
Jeszcze trochę!
Mam cię!
O, do środka!
Ciężki, ciężki, ciężki.
O! A! A! Zaczarowała mi zadek!
No wsiadaj, Blue!
Ciężki.
Córcia, no dawaj!
Bingo zaczarowała prezent łatki!
Ojejciu. Mam dość. Poddaję się. Wygrałeś, Bingo.
Hurra! Nie ciężki, nie ciężki, to ruszajcie.
Co? Nie masz nic przeciwko?
Nie.
I to nie podstęp?
Nie jest ci smutno, że ominiecie przyjęcie?
Nie, bo też się świetnie bawiłam.
Na całego!
No dobrze, to jedźmy.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.